Czy wiesz, że niektóre produkty, które codziennie lądują na Twoim talerzu, mogą zwiększać ryzyko raka? Jeśli masz ponad 50 lat, Twój organizm staje się bardziej podatny na szkodliwe substancje zawarte w żywności. A najgorsze jest to, że wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, że te produkty mogą im szkodzić. W tym odcinku dowiesz się, które 5 produktów warto wyeliminować lub ograniczyć, aby chronić swoje zdrowie i zmniejszyć ryzyko nowotworów. Ostatni na liście może Cię naprawdę zaskoczyć. Zanim zaczniemy, pamiętaj, aby zasubskrybować FitFakt i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków o zdrowym stylu życia. A teraz przechodzimy do rzeczy. Dlaczego dieta ma znaczenie? Wielu ekspertów zgadza się, że nowotwory są wynikiem nie tylko genetyki, ale także stylu życia, a w szczególności diety. Po 50. roku życia nasz metabolizm zwalnia, organizm ma trudności z usuwaniem toksyn, a układ odpornościowy nie działa już tak sprawnie jak kiedyś. Dlatego tak ważne jest, aby unikać pewnych produktów, które mogą przyczyniać się do rozwoju chorób nowotworowych. Pierwszym produktem jest przetworzone mięso. Parówki, kiełbasy, bekon i szynka. Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem uznała przetworzone mięso za produkt rakotwórczy. Wszystko przez konserwanty, azotany i azotyny, które mogą przekształcać się w organizmie w rakotwórcze związki. Co zamiast tego? Postaw na świeże, chude mięso lub roślinne źródła białka, takie jak soczewica czy tofu. Słodzone napoje i sztuczne słodziki. Cukier jest nie tylko przyczyną otyłości, ale także może zwiększać ryzyko raka. Badania pokazują, że nadmierne spożycie cukru prowadzi do przewlekłych stanów zapalnych i może sprzyjać rozwojowi komórek nowotworowych. Do tego dochodzą sztuczne słodziki, takie jak aspartam, których wpływ na zdrowie wciąż budzi kontrowersje. Co pić zamiast tego? Woda z cytryną, napary ziołowe lub domowe smoothie bez dodatku cukru. Margaryna i utwardzone tłuszcze roślinne. Tłuszcze trans, które znajdują się w margarynie, gotowych ciastach i fast foodach, mogą powodować stany zapalne i zwiększać ryzyko nowotworów. Są one również odpowiedzialne za choroby serca i problemy metaboliczne. Co zamiast tego? Naturalne tłuszcze, takie jak oliwa z oliwek, masło klarowane czy olej kokosowy. Przypalone jedzenie, zwęglone mięso i frytki. Czy wiedziałaś, że czarne przypalone skórki na mięsie lub frytkach zawierają rakotwórcze substancje, takie jak akrylamid? To silnie toksyczny związek, który powstaje w wyniku smażenia i grillowania w wysokich temperaturach. Zamiast tego postaw na gotowanie na parze, duszenie lub pieczenie w niższej temperaturze. Ostatni najbardziej zaskakujący produkt to jedzenie pakowane w plastik i konserwy. BPA, czyli bisfenol, to substancja chemiczna używana w plastikowych opakowaniach i puszkach. Może ona zaburzać gospodarkę hormonalną i zwiększać ryzyko nowotworów, zwłaszcza raka piersi i prostaty.
Jak uniknąć BPA? Wybieraj świeże produkty, przechowuj jedzenie w szklanych pojemnikach i unikaj podgrzewania plastiku w mikrofalówce. Teraz, gdy wiesz, jakie produkty mogą szkodzić, co możesz zrobić, aby zmniejszyć ryzyko raka? Jedz więcej warzyw i owoców, zawierają przeciwutleniacze, które chronią przed nowotworami. Wybieraj pełnowartościowe, nieprzetworzone produkty. Ogranicz cukier i tłuszcze trans. Pij dużo wody, aby wypłukać toksyny. Ruszaj się. Aktywność fizyczna zmniejsza ryzyko wielu chorób, w tym raka. Podsumowując, 5 produktów, których warto unikać po 50 roku życia, to przetworzone mięso, słodzone napoje i sztuczne słodziki, margaryna i tłuszcze trans, przypalone jedzenie, plastikowe opakowania i konserwy. Zadbaj o swoje zdrowie, unikając tych produktów i wybierając zdrowsze alternatywy. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj FitFakt i daj znać w komentarzu, jakie produkty powinny znaleźć się na tej liście. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.